No i jesteśmy sobie na mapie Dead Dog Saloon, czyli grób w Glenvale. I teraz pewnie spytacie mnie, Raven, jaki masz plan? Jak ty chcesz blokować ocalałym generatory? Już wam mówię. A to znaczy, lepiej w sumie jak wam pokażę. Musimy znaleźć najpierw na stealthie generator, który jest naprawiany przez ocalałych. Potem musimy się ustawić w odpowiedniej odległości i tego ocalałego wystalkować. Ten generator wybuchnie i straci 20% progresu, plus zostanie zablokowany przez byt. Ten generator był naprawiany. Prawie zostałem wykręcony. Użyjemy sobie naszych perków w takim razie. Oho, i już wiem, który generator jest robiony. Patrzcie to. Zaczekamy sobie tutaj. I patrzcie to, ona się tego ni cholery nie spodziewa. Siup! I 20% progresu w dół. Co się stało? Jak to się stało? Ja nie wiem. Nie double voltniesz? Nie. Dasz mi paletę z szaka. Okej, to ja się tutaj pięknie, ładnie cofnę. Chyba jednak zrypałem trochę. Teraz patrzcie to. Nieważne. Piękne value z naszych perków. Tutaj nikt chyba nie naprawia, tak mi się wydaje. Ale tutaj ktoś naprawia. Pozwól, że tu do ciebie przyjdę i skopię sobie twojego gena. Okej. Inne generatory? Chyba nie. Dobra, wejdziemy sobie w stealtha. Poszukamy innych generatorów. Oho. Kurde. Myślałem, że pójdzie kolejne 20%. Eruption value. Za dużo chyba tego value trochę dla ocalałych. Gallowsy są robione? Są robione. <laughs> Minus kolejne 20%. Wow. Ej, nie zdawałem sobie sprawy, jak dobry jest ten addon. Okej, możemy to ugrać. Teoretycznie byśmy mogli spróbować. W szaku palety nie ma. Okej. Czy tu masz paletę? Nie, tu masz jedynie okno. O wow. Dobry ping, szanuję. Bloodlust 3, pomóż mi! Kilka sekund zostało. Kurde, ostatnia sekunda. Ach.
A mogłem to trochę szybciej zniszczyć. Wow. Dwa geny poszły. Mhm. No nie, no ona ma co za dobre lupy. Ale już muszę ją powalić, już tyle skomitowałem do tego chase'a. W końcu! Dobra. Mamy to. Co, straciliśmy przez jeden pościg 3 geny. Jest średnio. Dawaj, dobrze, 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 dobrze. Kurde, 9-9. Nie. Nie. Na górę? Hello. Nic nie wybuchło. Dobra, gen, którego mogliby na dobrą sprawę robić, jest tam. I tam się udamy. Nie mam w sumie za bardzo jakich... Wow. Poleciał ostry genrush. Hello. Dobra, weź przewróć tę paletę cholerną. No czemu? Czemu wy mi to robicie? Nie, ja do tej laski nie komituję. Ja komituję do tej laski. No, no, no. Dobrze jest. Postalkuję tu troszkę, żeby mieć insta-downa potem. I kolejny gen wybuchł. No i to mi się podoba. <gasps> Dead Hard. Na! Nienawidzę tego perka. Dobra, nic nie wybuchło. Zakładam, że siedzą na tamtym genie. Bo nie wiem, na którym innym mogliby siedzieć. Tam raczej nie będą. Bo tam jest mega dead zone. Sprawdzę. Nie. Okej. Tak, tutaj siedzą. Jeden hit. Jak ty pobiegniesz do tego okna cholernego. Dobra, nie, biegniesz na szaka. Bloodlust pomaga. I po Bloodlustie. Żaden inny nie jest robiony, ale wiem, że trzy inne się też regresują, więc w sumie. Wywalone. Tu jest cicho. Zobacz sobie tamtego gena. Nie. Żaden gen chyba nie jest robiony. Co ty robisz? O! Good try. Dobry Dead Hard. Ej. Dobra, nieważne. Chcesz mi, ziomeczku, dać darmowego hita? Mhm. Dead Hard? Dead Hard.
Możesz poprzyjmować hity. Dead Hard zużyty? Który tak by już nie zadziałał. Chciałem ci trochę utrudnić robotę. Ale niech ci już będzie. Ryzykuję DS-a? Ryzykuję DS-a. Dobra, ciul. Może być M1 i M1. Jak znajdzie hacze, to lepiej dla niej. Na co ty bagujesz, ty? GG.